Witam się z Wami już w kolejnym vlogu. Tutaj tak nastrojowo, walentynkowo te piękne moje czerwone tulipany. Ja zaczynam dzień od śniadania. Dzisiaj mam chia pudding, dopijam swój sok pomarańczowy. Zaraz sobie tam wrzucę truskawki i dzisiejszy plan na dzisiejszy dzień to jest mój walentynkowy obiad, taki domowy, o którym już mówiłam w poprzednim vlogu, także zaraz go przygotujemy, a jutro wyjeżdżamy, czyli w walentynki, bo jutro jest 14, także jutro wyjeżdżamy na nasz walentynkowy weekend, który też będziecie widzieć w tym vlogu. Już mówiłam, że miejsce, do którego jedziemy, jest bardzo interesujące. Zapraszam do oglądania. Przygotowuję takie ozdobne kostki lodu. Tutaj mam taką foremkę w kształcie takich kwiatków. Myślałam, że to są róże, ale to są po prostu jakieś takie kwiatuszki. I będę tu dawać truskawki i żurawinę. Jeszcze mam, to wykorzystam i będą takie ładne kostki lodu do szampana. I już gotowe moje kostki lodu. Chwila, moment. Wyciągnęłam sobie też szufladę na lód z zamrażalnika, bo tak najłatwiej się to przenosi. Także wkładam do lodówki i na wieczór będą perfekt do szampana. Wyciągnęłam sobie już to naczynie do fondue i dzisiaj zrobię w tym czekoladę, rozpuszczę czekoladę i będziemy jeść z owocami. Tak będzie dzisiejszy deser wyglądał. A tak zazwyczaj robię tutaj sery, kupuję różne sery, rozpuszczam, jemy z bagietką, jakimś dobrym czerwonym winem, także bardzo fajnie mi się sprawdza to naczynie. Tutaj wyciągnęłam też zupę, którą pokazywałam, kupiłam ją w Marks & Spencer, to jest zupa grzybowa z truflami, bardzo dobra, bardzo dobrze smakuje właśnie z taką łyżką gęstej śmietany i drobno pokrojoną natką z pietruszki, pyszna jest. Gnocchi, specjalna edycja walentynkowa, kawior, który podam dzisiaj na placuszkach i wołowinę już piekę. Jeszcze w międzyczasie moich przygotowań skoczyłam do sklepu, kupiłam świeżą bagietkę, świeczki. W sumie mogłam nie kupować, bo mam takie białe, ale zobaczyłam, że są czerwone, więc będą bardziej pasować. Kupiłam wino czerwone, to jest jakaś nowość, więc wzięłam, spróbujemy. I też nie zapomniałam o swojej Lili, bo przecież ona też obchodzi walentynki. Tutaj ma taką super zabawkę, taką mafinkę różową i do tego ma takie snaki. To są carrot cake, czyli marchewkowe ciasto. Zobaczcie, jaki piękny bukiet dostałam właśnie przed chwilą od męża. Dzisiaj jest 13, te walentynki są jutro, ale ja dzisiaj robię ten nasz dinner walentynkowy, więc on też dał mi już dzisiaj kwiaty. Piękny jest ten bukiet. No i trzymam też czekoladki, do których się dopasowałam swoim strojem. To są Lindory o smaku raspberry and cream. Nie próbowałam, także spróbuję. Ja wszystkie je lubię, także na pewno te też będą mi smakowały. Także zostałam już dzisiaj obdarowana. Już mam wszystko przygotowane. Tutaj mam placuszki z cream cheese i nie łososiem, tylko z kawiorem. Mówiłam już o tym, że kupujemy zawsze ten kawior. On jest z jesiotra syberyjskiego. Tutaj mam dodatki do kawioru, do tych placuszków. Przygotowane owoce już do czekolady. Ja najbardziej lubię kawior z wszystkimi dodatkami, czyli z cebulką i dużą ilością koperku. I tak najbardziej lubię. Mój mąż najbardziej lubi po prostu te placuszki z cream cheese i z kawiorem same i córka też. A ja potrzebuję tych dodatków i wtedy mi najbardziej smakuje. Tu nawet już nie widać kawioru, tak dużo dałam koperku. Zupa truflowa pachnie całym domu. Jak będziecie w Marks & Spencer, to naprawdę polecam te zupy. I danie główne to wołowina w sosie własnym, fasolka, gnocchi. A zdecydowanie najlepszy z tej całej kolacji jest deser. Te owoce w tej czekoladzie to jest gorzka czekolada, ale dodałam dwie tabliczki gorzkiej czekolady i jedną tabliczkę białej czekolady. I to połączenie jest super z tymi owocami i to jest jeszcze tak lekko ciepłe i szampan z tym sokiem z grenadiny. Perfekt deser, nie?
Rewelacja.
A co ty myślisz, Weronika?
Też jest bardzo dobry.
Nie, cały obiad był pyszny, ale deser 10 na 10.
Witam się z Wami już kolejnego dnia. My właśnie jesteśmy w drodze do hotelu. Jedziemy na nasz walentynkowy weekend. Z tyłu mam Weronikę i Lili, bo hotel jest pet friendly, także Lili może z nami jechać. Mój mąż prowadzi, także jesteśmy w komplecie. Nie mamy daleko do hotelu, bo hotel znajduje się tak gdzieś półtorej godziny od naszego miejsca zamieszkania. Jest nad samym morzem, ma bardzo duże pola golfowe, jest pięciogwiazdkowy i należy do bardzo sławnej osoby, ale tego jeszcze nie zdradzę, także zostańcie z nami, oglądajcie dalej i do zobaczenia za chwilę. Pa, pa! Mamy nasze welcome drinki. Ja mam tutaj Bellini z pomarańczą. Córka ma coś na bazie soku pomidorowego. Nie wiem, chcę spróbować nowości. A mąż ma Vesper Martini, czyli drinka Bonda. Siedzimy sobie już w hotelu, jesteśmy w hotelowym barze, pijemy te nasze welcome drinki, które Wam pokazywałam, Bellini, bardzo dobre. Póki co hotel nam się bardzo podoba, nie widzieliśmy jeszcze pokoju, bo na niego czekamy. Nie widzieliśmy spa, pola golfowe już widzieliśmy, jak wjeżdżaliśmy. Także piękny jest tutaj widok, ale wszystko Wam pokażę w tym vlogu. Zobaczcie, tak wygląda ten bar hotelowy. Bardzo elegancki, a najbardziej podobają mi się te żerandole. Pięknie. A tam zobaczcie, jest piękny widok na morze. Zobaczcie, jaka Lili szczęśliwa po drodze, wysiadła z samochodu. Oczy już się kleją, tak, zaraz zrobi spanko.
Chodźcie zobaczyć nasz pokój. Jesteśmy już w pokoju, jak widzicie, nagrywam się na tle tego wielkiego łóżka z baldachimem. Pokój, ogólnie hotel jest w stylu takim szkockim, ale z bardzo takimi eleganckimi dodatkami, piękne kryształowe żerandole, ogólnie jest bardzo elegancko, bardzo stylowo. Zaraz Wam pokażę cały pokój i łazienkę, bo łazienka najbardziej zachwyca. I wszystkie detale, które tutaj są, jakieś sole do kąpieli, liścik na powitanie, szampan, welcome drinki, to wszystko razem robi super atmosferę. Także jesteśmy zadowoleni, a teraz szybko zrobię Wam room tour, wskakujemy w stroje kąpielowe i idziemy na spa. Wygląda nasze przywitanie po wejściu do pokoju. Tutaj na biurku mieliśmy taki liścik osobisty dla nas, także fajne są takie detale w tym hotelu. A tutaj z tej strony mamy toaletę i prysznic, ale też mamy takie dwa zlewy dla niej i dla niego, także wagę i takie wielkie lustro do sufitu. Pijemy szampana i idziemy na spa. Przyszliśmy już na spa i na basen. Jest tutaj też steam room, sauna, masaże, także my mamy wykupiony już masaż dla dwójki, ale teraz jesteśmy na basenie z córką. Jest tutaj też jacuzzi, basen dla dzieci, także są tutaj rozwiązania dla każdego i Każdy sobie coś może znaleźć. Woda w basenie na szczęście jest ciepła, bo czasami w tych krytych basenach ta woda dla mnie jest zimna, a tutaj jest taka cieplutka, że wchodzę do basenu. Popływaliśmy, odświeżyliśmy się. Taka kąpiel to naprawdę dużo daje, takiego kopa. To można sobie posiedzieć w jacuzzi. Teraz idziemy jeszcze do steam roomu i sauny. I za chwilę musimy stąd iść, bo mamy dzisiaj zabukowaną kolację wieczorem. Do restauracji, która się nazywa 1906. 1906, także jeszcze się muszę przygotować. Zobaczcie, jaki fajny jest ten pokój. Ten pokój nazywa się Thermal Room. Mamy tutaj takie bardzo wygodne leżaki. Tutaj mamy taki stolik kawowy z fotelami. Na tym stoliku jest woda, tutaj jest prysznic, steam room i tutaj mamy saunę. Ja już się mniej więcej uczesałam, zrobiłam sobie makijaż na kolację. Jeszcze muszę sobie to wszystko poprawić, ale mniej więcej tak to będzie wyglądać i zrobimy unboxing, bo zamówiłam sobie buty i zamówiłam sobie sukienkę. Tak jak mówiłam w poprzednim vlogu, nie kupiłam sukienki w Zarze, ale zamówiłam sobie z Karen Millen. Sukienka wygląda tak. Zaraz się Wam pokażę, jak w niej wyglądam dokładnie, ale już ją mierzyłam i jest bardzo fajna. A tutaj mam buty ze Steve'a Maddena i też je już oglądałam, nie mierzyłam, ale to jest 36 rozmiar, a ja zawsze taki rozmiar kupuję z tej firmy, więc wiem, że na pewno będą dobre. Tak wyglądają i zaraz się Wam pokażę już cała gotowa. A ja tak się prezentuję na naszą kolację walentynkową. Mam tą sukienkę z Karen Millen, szpilki, jak widzicie, te ze Steve'a Maddena, torebeczka z Louis Vuitton. Moje kolczyki są z James Warren. Mam kucyka, na ustach mam Yves Saint Laurent, taki czerwony, zgaszony kolor. No i tak się prezentuję, idę na kolację. My już jesteśmy na kolacji, dostaliśmy taki starter od szefa kuchni. Poza starterem, który zamówiliśmy sami, także dostaliśmy jeszcze taki przed starterem starter. Zaraz Wam pokażę malutkie takie filiżaneczki z zupą kalafiorową, do tego bułeczki z masłem, także to jest taki przedstarter.
Restauracja wygląda bardzo ładnie, tak jak się spodziewaliśmy zresztą. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Tak wygląda nasza zupka w takich malutkich filiżaneczkach. Taki krem z kalafiora w sumie. Tutaj mamy świeże bułeczki do tego. I gdzie jest to masło?
Masło jest tutaj.
Masło, także zaczynamy naszą kolację walentynkową. Przyszła już nasza przystawka. Ja sobie wybrałam dzisiaj beef carpaccio, czyli wołowe carpaccio. A mój mąż... Jaką ty masz przystawkę?
Ja mam sałatkę z wędzonego pstrąga.
Przyszły już nasze dania główne. Ja mam wołowinę bourguignon w winie, a mąż ma baraninę. Przyszły już nasze desery. Ja mam panna cottę w sosie passion fruit, a mąż ma tiramisu, roladę tiramisu. I bardzo nas to cieszy, że te deserki są nie takie za duże, bo jesteśmy tak najedzeni. To jedzenie tutaj jest przepyszne. Ta przystawka od szefa kuchni była pyszna, czyli ta zupa kalafiorowa. Później ta nasza przystawka też przepyszna. Danie główne to nie ma o czym mówić, po prostu genialne.
Genialne.
I mamy nadzieję, że te desery też będą pyszne. Sobie teraz zdałam sprawę, że ja nawet nie powiedziałam, w jakim hotelu jesteśmy. Tak trzymałam to w tajemnicy, że całkiem mi to wypadło z głowy. My jesteśmy w ogóle w hotelu, który się nazywa Turnberry Trump. Nie, Trump Turnberry Hotel. I to jest hotel Donalda Trumpa. Właścicielem jest Donald Trump. I dlatego mówiłam, że tą osobę wszyscy znają i ta osoba może być kontrowersyjna właśnie dlatego, że to jest Donald Trump. Jak na razie, no to właśnie jesteśmy już po kolacji, mamy swój pokój, byliśmy na spa, byliśmy w barze. Jak na razie mogę powiedzieć, że hotel mi się bardzo, bardzo podoba. Zasługuje na 5 gwiazdek, które oczywiście ma, ale jutro jeszcze Wam pokażę wszystko w dzień.
Witam się z Wami już kolejnego dnia. Ja właśnie przyszłam na basen, jestem już po siłowni, także teraz przyszłam trochę popływać, posiedzieć w jacuzzi i tak zacznę dzisiejszy dzień. Przyszliśmy właśnie na śniadanie i poprosiliśmy o stolik z view na morze, z widokiem na morze i tutaj przy tych oknach są tylko stoliki dwuosobowe, no a my jesteśmy trzy osoby, ale zrobili nam stolik, żebyśmy sobie przyjemnie zjedli śniadanie z widokiem na morze, także siedzimy, patrzymy na morze, pogoda nam dopisuje, chociaż miało padać cały dzień, ale póki co jest dosyć ładna pogoda, także bardzo przyjemne śniadanie.
Śniadanie zaczynam od owoców. Tutaj mam jeszcze jogurt naturalny z borówkami, soki pomarańczowe. I zobaczcie, jakie mamy view. O, i właśnie mąż przyniósł szampana do śniadania. Że naprawdę i z takim view jemy. Nie wiem, czy możecie to widzieć, ale tam teraz spróbuję to. O, tam jest latarnia morska i w tej latarni morskiej też można mieszkać. To jest apartament tam zrobiony i on jest chyba najdroższy z całego hotelu. Na śniadanie z karty zamówiłam sobie eggs Benedict, córka pancake'i na słodko, a mąż zamówił sobie coś takiego fajnego.
Śniadanie Burnsa. Wszystko jest na hash brownie, czyli na takim placku ziemniaczanym i polane sosem hollandaise.
Super jest śniadanie z takim widokiem. Tutaj widzicie, się już zaczynają pola golfowe, one się rozciągają tak daleko, ale to pójdziemy później i Wam pokażę dokładnie. Pójdziemy też na plażę, bo tu mamy zejście prosto na plażę. A tam z tyłu, nie wiem, czy widzicie to dobrze, jest wyspa, na którą można popłynąć. Ona wygląda jak taka góra na środku morza. A mój outfit na dzisiaj, na spacer nad morze, to jest takie krótkie futerko. Ono jest z River Island. Pod spodem mam golf kaszmirowy, który pokazywałam. On jest z Marks & Spencer. Pasek z Guessa i mam takie na sobie szerokie dżinsy. One są z H&M-u. No i te moje kapcie. Pogoda nie jest najgorsza, także nie rozpadało się. My właśnie idziemy przejść się nad morze, zobaczyć plażę, jak wygląda. Tutaj przy okazji cały czas idziemy polami golfowymi, także one się tu rozciągają nad morzem. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest zimny dzień, bo jest chyba ze 3 stopnie i jest wiatr od morza, ale mimo wszystko i tak jest bardzo przyjemnie.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tam w tle hotel, a tutaj są wszędzie pola golfowe. I doszliśmy nad morze. Zobaczcie, jesteśmy na plaży. Ludzie spacerują, mimo tego, że naprawdę zimno i wietrznie jest. Ale nad morzem jest zawsze przyjemnie.